Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Ania Niania. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Top Warzywo. Przed Wami przegląd wpadek Waszych ulubionych streamerów z JaRocka. Po obejrzeniu zapraszam do głosowania na największe warzywo w ankiecie, do której link znajdziecie pod filmem. A póki co, na wstępie łapcie największego pechowca z marca.
Ale ładnie. Jak to było? Alt Z? Żeby U I ściągnąć? Nie. Alt F cztery? Kurwa, Alt F cztery, ja jestem debilem.
Nie, nie, to się nie wydarzyło. Nie, nie, widzieliście to? Ale niedobrze.
Jo, jo, jo. Kurde, trzy skawy.
To jest lawa, to jest, to jest lawa, to jest lawa. To jest lawa, tak wygląda lawa w R T X-ie. Dziękuję.
Jackal jest w dużej wieży.
Wydronkowali mnie.
Wejście jest.
Co do kurwy? Dlaczego?
Bo mnie wydronowali, to ja się spodziewałem, że Prefire dostanę, więc strzelałem w pierwsze co zobaczę.
Biegnę. Jak...
Tak, bo ja całą... Ach, okej. Nie no, moja wina.
Dobra,
Kurwa!
O nie!
To lose. Found Mister Bear. Oh, Mister Bear died. I wasn't expecting that.
Zapomniałem!
Nie, kurwa, skręć ty... Nie, trafiłem w jakieś gówno! Ej, co jest? What? A, bo to mój.
What? Nie, czwórkę, nóż, kurwa, co za typ? To było dobre, nie, nie, to się nie wydarzyło. Cio, nie było tego.
Do następnego razu.
Okej. Eee, to zróbmy może tutaj skórę w ogóle. Leather widzę, że jest do zrobienia.
Wujek Alwo, witaj. Ha! Talosowi niech będą dzięki. Twój przyjaciel opowiedział mi o Helgen. Wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Co? Dlaczego jestem nagi?
Możesz iść drugą drogą.
O kurwa, to działa. <laughs> O, jaki par! Let's
Tak dużo klipów, a tylko jeden głos. Co wybrać? Pod filmem znajdziesz ankietę. Zagłosuj na najlepszą wpadkę miesiąca, a w przyszłym odcinku największe jarokowe warzywo udostępni swoje pamiątkowe zdjęcie z wybranym rzecz jasna warzywem. Dziękujemy za wszystkie klipy i zapraszamy do robienia kolejnych w następnych miesiącach. Trzymajcie się i pamiętajcie, jedzcie dużo warzyw.